The, the theme that um, we are facing now is um, God calling us to be patient.
Temat, który teraz stoi przed nami, to temat cierpliwości. Bóg wzywa nas, abyśmy byli cierpliwi.
Patience
Cierpliwość
brings in also a bit of allowing to suffer.
przynosi również przyzwolenie na cierpienie.
And uh, the best example of um, people who endure in order to bring about something good to the world are women.
A najlepszym przykładem tego osób, które potrafią wytrwać, aby przynieść na świat coś dobrego, są kobiety.
But also the, the men during that time, there is endurance.
Ale również mężczyźni podczas tego czasu też wykazują się wytrwałością.
Now that I, I look after children who grow and eventually become, uh, get married, I am beginning to understand what it means.
I teraz, gdy opiekuję się dziećmi, które powoli wzrastają, a potem następnie odchodzą i się pobierają, zaczynam rozumieć, co to oznacza.
Last year, I got an experience of um, uh, having given some of our daughters, who
W zeszłym roku doświadczyłem oddawania jednej z moich córek,
those who, are, whom have made grow and they got married.
jednej z tych, której, której patrzyłem, jak dorasta i którą później musiałem, patrzyłem, jak wychodzi za mąż.
So at a, at a certain time, they became pregnant.
I potem ona zaszła w ciążę.
And I began to see something interesting.
I zacząłem widzieć coś ciekawego.
The people who are under pregnancy, they face all kinds of things.
Że zauważyłem coś ciekawego, że osoby, które są, noszą, no, noszą w swoim łonie dziecko, doświadczają różnych rzeczy.
I saw these girls because some of them were working in my office.
Spotykałem takie różne dziewczyny, ponieważ część z nich pracowała u mnie w biurze.
After getting married, they came to work again.
Ponieważ po ślubie, powraca, po, po, po ślubie, po, po weselu wracały z powrotem do pracy.
So I would see them touching their pockets and order mangoes, mangoes from our town to the city, which is three hundred sixty-eight kilometers from our town.
Widzia, widziałem, jak...
Mangoes. Yes, they were, they were ordering for mangoes.
Wie, wie, więc widziałem, jak jechały po owoce mango z naszego miasta aż, aż do drugiego, ponad prawie czterysta kilometrów.
And yet, in our town, we had mangoes.
A mimo to u nas w mieście były te owoce.
But the womb was telling them you must get mangoes from Kampala, not here.
Ale to ta zachcianka spowodowana ciążą powodowała, że musiały jechać aż do Kampali po te mango i nie wystarczyły im te owoce w tym mieście, w którym się znajdowały.
Others would come with the jackets of their husbands.
Inne przychodziły w kurtkach swoich mężów.
Then I said, why are you bringing jackets here?
I ja się zapytałem, dlaczego, dlaczego przynosisz tą kurtkę tutaj?
I said, I have to bring it here because that's where I am. This, this, when we get under pregnancy, there is something that connects us in different ways.
No bo no, mam taką zachciankę, bo jak jestem w ciąży, to mam jakieś takie zachcianki, mam, mam, jest, pojawia się coś, co mnie łączy z, z moim mężem w inny sposób.
Another one,
Inna dziewczyna,
I met the man and he said, I am in trouble ever since this woman got under pregnancy. From time to time, I'm sitting, eating, and she starts beats, beating me.
która, której przy, mąż przyszedł i zaczął się skarżyć, że od kiedy zaszła w ciążę, to w trakcie jedzenia ciągle mnie zaczepia i mnie szturcha.
So the Lord teaches them after they have got married how to endure beatings, how to endure all kinds of things.
Wie, więc Pan uczy ich po ślubie, doświadcza ich wytrwałości, aby byli wytrwali nawet na jakieś zaczepki czy szturchania.
What God has put together, let nobody put asunder.
Bo co Bóg złączył, niech człowiek niech nie rozdziela.
Whether you are beaten or not <laughs> beaten.
Bez względu na to, czy jesteś szturchany i bity, czy nie.
I know there are so many psychologists here, you're going to say, you, get out of here. What are you saying?
Ale wiem, że jest tu pewnie paru psychologów, którzy powiedzą, ty gościu, co ty wygadujesz, zabieraj się stąd.
For better and for worse. I don't know whether people...
Na dobre i na złe.
<laughs> For better and for worse.
Na dobre i na złe.
That's what he promised.
To obiecaliście.
I'm standing here in the name of Jesus, for better and for worse, whether you are sick or not.
Stoję tutaj w imię Jezusa na dobre i na złe. W chorobie i w zdrowiu.
So if someone begins to beat you, that means he's sick.
Więc jeżeli ktoś cię zaczyna tłuc, to znaczy, że jest chory.
So you have to take him to the doctor.
Więc musisz zaprowadzić go do lekarza.
And the doctor is not a psychologist, too, but the psychologist who is Jesus Christ. He's a very perfect psychologist.
Pamiętajcie, że lekarz nie jest psychologiem. Najlepszym psychologiem jest Jezus Chrystus.
And Jesus will talk to their hearts.
I Jezus będzie mówił do serca tej osoby.
Because Jesus is the one who endures par excellence.
Ponieważ Jezus w sposób doskonały potrafi, ma dar wytrwania.
He is the revelation of God who is patient With us.
Jest objawieniem Boga, który ma względem nas cierpliwość.
And from children, I have learned a lot on how to endure.
I od dzieci nauczyłem się tej wytrwałości.
You tell this child,
Mówisz takiemu dziecku,
we have agreed you are going to do this, okay?
że uzgodniliśmy, że, co, że zrobisz tą rzecz.
Says yes.
A dziecko mówi tak.
The next time you find they are doing the same.
A następnego dnia znowu wraca do spo- poprzedniego sposobu zachowania.
Uh, and I see we, God tells us, don't do this, okay? You understand? You say yes.
No i tak samo Bóg prosi cię, nie mów tego, rozumiesz? Ty mówisz tak.
The next thing he finds you are doing the same.
A potem znowu wracasz do tego, co było.
He doesn't beat you, he forgives you.
I On cię nie bije, On ci wybacza.
This gift of forgiveness
Ten dar przebaczenia
is getting out of humanity.
niestety teraz odchodzi od ludzkości.
We are forgetting being people who can forgive in the name and in the power of God, who sees us as his children, no matter whatever we have done.
Zapominamy, aby być ludźmi, którzy przebaczają w imię Jezusa, w imię Boga, który patrzy na nas jako swoje dzieci, bez względu na to, czego nie robiliśmy.
God has helped me not to beat children.
Bóg pozwolił mi, abym nie bił dzieci.
But recently I was almost tempted.
Ale ostatnio prawie się skusiłem.
<laughs> The teacher, <laughs> the te- I can understand you parents. <laughs>
Więc rozumiem was, rodzice.
Now, the children, they are there, one thousand five hundred children,
No i mam tam tysiąc pięćset dzieci.
and you want them to pass the exams, especially the state exam,
I, i, i chcę, aby, i, i chcesz, żeby zdały egzaminy, zwłaszcza te egzaminy końcowe.
and you tell them, don't kill time.
I mówisz, nie marnuj czasu.
They say, okay, we're not killing time, we'll be punctual.
A one mówią, dobrze, nie marnujemy czasu, jesteśmy, jesteśmy punktualne.
The next thing you see them crawling on the compound, going very slowly.
A potem na, następna rzecz, jaką widzisz, to to, jak się wle, włóczą po, po, po obszarze y, szkoły.
Now I told the teachers, what can we do?
I zapytałem nauczycieli, co możemy zrobić?
The teacher said, Father, he told us not to cane the children.
A, a nauczyciele odpowiadają, ojcze, powiedziałeś nas, żeby nie tłuc dzieci.
Should we cane them a bit so they can wake up?
Czy możemy im przyłożyć trochę kijem, żeby się obudziły?
I, it was hard. I want them to pass the exams.
Wiecie, wiecie, to było trudne. Chciałbym, żeby te dzieci zdały te egzaminy.
I don't want them to be beaten.
Nie chciałem, żeby były bite.
But the teachers say, maybe a cane can wake them up.
Ale nauczyciel mówił, a może by tak ta, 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 ten, ten kij, ta rózga by im ich trochę obudziła.
<laughs> At first I said, yes.
Na początku powiedziałem tak.
But after walking a while,
Ale potem, gdy się trochę przespacerowałem, Bóg przemówił do mojego serca.
God spoke to my heart. You are losing patience.
Tracisz cierpliwość.
So I went back and told the teacher, no, I'm going to think about it. Stop caning them. Don't use the caning. We are going to use something else.
Więc poszedłem do tego nauczyciela i powiedziałem, nie, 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 muszę to przemyśleć, nie używaj tej rózgi, postaramy się posłużyć się czymś innym.
If we ask the Lord, He will give us another way
Jeśli poprosisz Pana, On da ci jakiś sposób,
of waking up to the way we can teach one another to repent, to, to turn, to change our lives.
by sposób przebudzenia, abyśmy mogli się nawrócić i zmienić nasze życie.
I want to introduce you some wonderful saints here.
Chciałbym wam przedstawić tutaj pewnego wspaniałego świętego.
There is a man called Barnabas.
Był człowiek imieniem Barna- Barnaba.
Barnabas, we found him in the Acts of the Apostles.
Spotykamy go w dziejach apostolskich.
He was a man who was very solid and uh, uh, he was self-possessed. He was a, a good man.
Był człowiekiem, który był takim bardzo dostojnym i pełnym godności.
His parents had called him Joseph.
Jego rodzice na- nazwali go imieniem Józef.
But the apostles named him Barnabas
Ale apostołowie nazwali go imieniem Barnaba,
because when he came, it's, he was a son, he, he had a gift of encouragement.
ponieważ kiedy do nich przyszedł, posiadał dar zachęcania, dar rady.
So they called him the son of encouragement, Barnabas.
Więc nazwali go synem zachęty, Barna- Barnabą,
Because, because encouragement was the gift that the church saw in him.
ponieważ ten dar był tym darem, który odzwierciedlał Kościół w nim.
It was a very distinctive gift.
Był to bardzo taki, można, wyróżniający się dar.
Is there a gift you give to your husband when he does something good?
Czy jest, jak, czy jest jakiś prezent bądź dar, który dajesz swojemu mężowi, gdy z- zrobi coś dobrego?
Your, your wife?
Albo swojej żonie dajesz coś?
Your children?
Swoim dzieciom?
These are encouraging gifts, and they are given by God. We need to, to praise them. We are praising them as they appear in the people we stay with.
Te dary, które mają nas zachęcać, są dawane nam przez Boga i powinniśmy dziękować za nie Bogu.
He was a man filled with the Holy Spirit and faith.
Barna- Barnaba był, napeł- był człowiekiem napełnionym Duchem Świętym.
He was chosen to preach the word of God in Antioch. And
Został wybrany, aby głosić Słowo Boże w Antiochii.
after Stephen had been martyred,
Po tym, gdy
After Stephen, Saint Stephen had been martyred.
Po, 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 po śmierci świętego Szczepana.
And he went to Antioch,
I pojechał do Antiochii.
where people eventually, because of his preaching and Paul and all the preaching that took place there,
Ze względu, i potem w, w Antiochii, gdzie ludzie ze względu jego nauczanie i nauczanie świętego Pawła.
and that's where the we get the this word, the, the gate of faith, because the word of God was preached so well by Barnabas and Paul, and people changed their lives.
I stąd pochodzi to określenie brama wiary, ponieważ ludzie się nawracali ze względu na tak mocne nauczanie świętego Barnaby i świętego Pawła.
Barnabas had met uh, Paul in Tarsus,
Barnaba spotkał Pawła w, ta, w Tarsie,
and um, Paul had been a persecutor of Christians.
a Paweł wcześniej był prześladowcą chrześcijan.
But now Barnabas and Paul met.
I teraz spotkali się oni.
And Barnabas brought him to the apostles, brought Paul to the apostles.
I Barnaba przyprowadził Pawła do apostołów.
But one day,
Ale pewnego dnia,
because of their different characters,
ze względu na różne charaktery,
they had to separate,
musieli się rozejść.
because one did not want to take in John Mark, because John Mark was had gone away from them, and now Barnabas wanted John Mark to come back.
I ponieważ Paweł nie chciał przyjąć z powrotem świętego Jana, a Barnaba chciał, aby on powrócił.
So they decided to, to go
Więc zadecydowali, że pójdą
in different places for evangelization.
w różne miejsca na ewangelizację,
They would meet together in Rome.
a spotkają się w Rzymie.
So whether we separate,
Więc kiedy się rozchodzimy, następuje czas,
there is a time when God will put us back together.
kiedy Bóg nas przywróci sobie.
Don't be surprised
Nie, nie, nie bądź zdziwiony
if nowadays those people have been separated from their marriages are going to come back.
i nie czuj się zaskoczony, jeśli ci, którzy dzisiaj odeszli od siebie w swoim małżeństwie, powrócą do siebie.
The, the major reason why people could not come back,
Bo głównym powodem, dla, dla którego ludzie nie mogą powrócić do siebie,
when they wanted to separate, there was a good many of, of, of them don't go back to the priest to ask for counseling.
jest to, że gdy rozchodzili się, to większość z nich była doradzana, aby nie szli do księdza prosić o pomoc.
We had gone to psychology. Psychology is good, but psychology by itself cannot save you. The psychologist, Jesus Christ, can save you.
Większość z nich chodziła do psychologów. Psycholodzy są dobrzy, ale oni cię nie zbawią. Najlepszym psychologiem jest Jezus Chrystus. On ciebie zbawi.
We need To win counselors who are psychologists, but they must combine with counselors who are Christian counselors. We must combine both, the psyche and the pneuma.
Potrzebujemy doradców, chrześcijańskich doradców, którzy będą współpracowali z kapłanami, ponieważ potrzebujemy się zająć zarówno psychiką, jak i, jak i duchem.
Because when you have a Christian counselor and you combine with the psychologist, or when you are a Christian counselor,
Ponieważ kiedy masz chrześcijańskiego doradcę, który współpracuje z psychologiem, albo gdy jesteś sam tym doradcą chrześcijańskim,
you, you bring this person
to przyprowadzasz tą osobę,
to defeat what was impossible for humanity, but possible for God.
to prowadzisz tą osobę, aby pokonała to, co dla człowieka jest niemożliwe, ale możliwe jest dla Boga.
There is another saint I want to give to you, to you to share.
Jest jeszcze jeden święty, z który, którego chciałbym wam przedstawić.
His name is Gerard Majella.
Jego imię to święty Gerard Majella.
Gerard Majella lost his father at an age of twelve
Gerard stracił ojca w wieku dwunastu lat
and was ap- appreciated to a tailor in his hometown in Italy.
i, zo- i został przysposobiony przez krawca w swoim mieś- mieście we Włoszech.
And the tailor abused Gerard,
I ten krawiec znęcał się nad Gerardem.
but Gerard persevered.
Ale on wytrwał.
After four years, he was about to open his own tailoring shop.
Po czterech latach miał otworzyć swój własny zakład krawiecki.
But to the surprise of his friends,
Ale ku zaskoczeniu swoich przyjaciół
he, he, he chose to take a job at his hometown
zdecydował się na pracę w swoim rodzinnym mieście,
or at, his, at the home of a local bishop.
w domu y, biskupa.
And even there, he was abused verbally.
I nawet tam
He was tortured in there.
był, był prześladowany słownie,
But he did not close his eyes to the tabernacle. He was always going to the tabernacle to meet Jesus Christ.
ale nie zamknął, nie zamknął swoich oczu na tabernakulum. Zawsze szedł przed tabernakulum, aby spotkać Jezusa Chrystusa.
And when the Redemptorist priests came to Muro to preach a mission,
I kiedy do miasta Muro przyjechali redemptoryści, aby głosić rekolekcje,
we're now in a place of, <laughs> of uh, the Redemptorists.
jesteśmy teraz w mieście redemptorystów.
Gerard begged him to join them.
Gerard błagał ich, aby mógł do nich dołączyć.
But he was refused because of because he was unhealthy.
Ale odmówiono mu
He was weak in his health.
ze względu, ze względu na jego słabe zdrowie.
Then after the priests left the town,
I po tym, gdy kapłani wyjechali z miasta,
he, he went back to his bed,
wrócił do swojej sypialni,
and but later on,
I jeszcze później,
this boy did not give up.
pomimo tego on się nadal nie poddawał.
He went to meet the Redemptorists again, and he met Saint Alphonsus,
Pojechał nadal, żeby spotkać się z redemptorystami i spotkał świętego Alfonsa.
and he became a Redemptorist brother.
I stał się bratem zakonnym.
He served in any way he was, uh, he was needed. He was a gardener.
I służył w sposób, w jakikolwiek był potrzebny. Był ogrodnikiem,
He was a, he was a sacristan.
był zakrystianinem, był odźwiernym
He, he was a porter, and even became a spiritual director of convents.
i nawet stał się kierownikiem duchowym w tym zgromadzeniu.
What a, an assignment to this layman.
Zobaczcie, co za zadanie dostał ten świecki.
Many miracles were worked through Gerard.
Działo się przez, przez jego ręce, działy się cuda.
He prayed for the multiplication of bread for the poor, and many families were eating.
Modlił się o rozmnożenie chleba w biednych rodzinach i wiele rodzin były, były nasycane.
One day he walked across the water to save people who were dying, who were, the boat was capsizing.
Pewnego dnia nawet przeszedł się po wodzie, by ocalić tych, których łódź tonęła.
There is good news, news here for women.
I teraz jest dobra nowina dla kobiet.
He intercedes, he prays for women
Wstawia się za kobietami,
who are in difficulties
które mają trudności
in pregnancy.
podczas ciąży.
So when you are in problem, ask Saint Gerard, he's going to pray for you and ah, you'll be okay.
Więc kiedy masz kłopoty, módl się do świętego Gerarda, a będzie wszystko dobrze.
He died. So for you young people, don't think that it's only uh, grown-ups who can become saints.
I e, pamiętajcie, on jest również dla was młodych, e, młodzi ludzie, ponieważ on umarł młodo. Nie myślcie, że tylko starzy mogą być świętymi.
He died at an age of twenty-nine.
Zmarł w wieku dwudziestu dziewięciu lat.
So he must have become a brother at a very young age.
Więc musiał stać się bratem zakonnym w bardzo młodym wieku.
He gave us a testimony.
I daje nam świadectwo.
He says, the will of God is done here.
I mówi: wola Bo- Boża dzieje się tutaj.
Tell the person next to you,
Powiedz do osoby obok siebie.
hold by the hand, and become Barnabas.
Weź ją za rękę. Staj, stań się Barnabą.
Become Barnabas for that person.
Stań się Barnabą dla tej osoby.
Be- become an encouragement of God to that person.
Stań, stań się zachętą Bożą dla tej osoby.
Face to face. You know, Catholics don't want...
Wiara względem wiary.
The Catholics, they say, peace to you. They don't like to look at each other.
Wiecie, kato- katolicy, katolicy mówią pokój z tobą i odkręcają się.
I don't know why we are shy.
Nie wiem, dlaczego jesteśmy tacy nieśmiali.
Look at the face of that person.
Spójrz w twarz tej osoby.
Uh-huh. You're going to speak now.
I teraz będziesz mówił.
Speak to that person.
Mów do tej osoby.
The will of God is here for you.
Wola Boża jest tutaj dla ciebie.
The will of God is here for you.
Wola Boża dzieje się tutaj.
As God wills it, as God wills it, touch the head.
I dotknij.
As God wills it,
I tak samo jak Bóg,
as, the, as God wills it,
i tak jak pragnie Bóg,
and as long as He wills it,
i dopóki On tego pragnie,
the will of God is here for you.
wola Boża dzieje się tutaj dla ciebie.
Amen. So God is done something for you. He will do it today, not tomorrow, today.
A więc Bóg czyni coś dla was dzisiaj. On zrobi to dzisiaj, nie jutro.
The kingdom of God is here.
Królestwo Boże jest tutaj.
And in heaven, there are no quarrels.
I w niebie nie ma kłótni.
Hello.
Halo.
You, did, did someone come with his wife?
Czy ktoś przyjechał tutaj ze swoją żoną?
Are you seated with your wife?
Czy siedzisz obok swojej żony?
Tell your husband, tell your wife, the will of God is here, we shall not separate.
Powiedz swojemu mężowi, powiedz swojej żonie. Wola Boża jest tutaj. Nie odejdziemy od siebie.
Amen.
Amen.
<laughs> And all of us,
I wszyscy z nas,
nothing shall separate us
i ni- nikt z nas nie oddzieli od Boga,
from God, because God loves us.
ponieważ Bóg nas kocha.
And do some of you have your rings?
Czy niektórzy z was mają swoje obrączki?
Those of you who are married, do you have rings?
Ci, którzy są w małżeństwie, czy macie obrączki?
Or you, or you, can you put them up?
Możecie, je, możecie podnieść dłonie do góry.
Ah, we love you. Thank you.
No kochamy was.
Even the nuns, you have got your rings.
Nawet siostry zakonne mają obrączki.
So put your, <laughs> put your, let's put our hands up.
Podnieśmy nasze dłonie.
Maybe your husband is not here,
Może twój mąż tutaj nie jest,
but if your husband is here, hold each other.
ale jest, jeśli jesteś tu z mężem, żoną, weźcie się za ręce.
If your wife is here, hold each other. Put your hands together, holding one another.
Weźcie się za ręce.
Those of you, yeah, put your hands up. Those of you who are married and you have your rings.
Ci, którzy mają obrączki, niech podniosą dłonie.
And those of you who have not got your rings also, put your hand up so that the ring may come back.
I ci, którzy już nie mają obrączki, niech podniosą dłoń, aby ona do nich wróciła.
So hands up, please. I don't see your hands.
Podnieście dłonie.
Keep your hand up.
Nie widzę waszych dłoni. Trzymajcie je w górze.
You know what you told Jesus Christ?
Czy pamiętacie, co powiedzieliście Jezusowi Chrystusowi?
Do you know what you told that partner?
Czy wiecie, co powiedzieliście temu twojemu partnerowi?
You told your wife, you told your husband,
Powiedziałeś swojej żonie, swojemu mężowi,
I will love you the way Jesus has loved the church.
będę cię kochał w sposób, w jaki, koś, w, w sposób, w jaki Jezus umiłował Kościół.
The way Jesus has loved us, his people.
W sposób, w jaki Jezus umiłował nas, swój lud.
I will love you this way.
Będę cię kochał w taki sposób.
There is joy, there is suffering.
Jest radość i jest cierpienie.
I will love you the way Jesus has loved his people, with an unforgiv- with an, with a forgiving love.
Będę cię kochał w, jak, w sposób, w jaki Jezus umiłował swój lud, miłością przebaczającą.
And everything that I have
I wszystko, co posiadam,
belongs to you.
należy do ciebie.
I will not hide anything from you.
Nie będę nic przed tobą ukrywał.
Hello, dear.
Kochanie,
Is there anything you have been hiding from your wife?
czy jest coś, co ukrywałeś przed mężem bądź żoną?
It is time to, to say it again. I will not hide. Tell your husband.
I nastał czas, aby ponownie powiedzieć, no powiedz swojej żonie, swojemu mężowi,
Everything I am,
że wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam, należy do ciebie.
everything I have belongs to you. I will not hide anything from you.
Nic nie będę przed tobą ukrywał.
Amen.
Amen.
That's what Jesus is. That's what Jesus told us.
I to powiedział nam Jezus.
Everything of my Father
Wszystko, co należy do mojego Ojca w niebie, należy do was.
belong in heaven belongs to you. I will not hide anything from
Nie będę nic przed wami ukrywał.
you. Everything of my Father,
Wszystko, co należy do mojego Ojca, należy do was.
and my dear sister, my dear brother,
A więc, droga siostro, drogi bracie,
you are that you are an image of Jesus Christ.
jesteś obrazem Jezusa Chrystusa.
May God continue to bless you.
Niech Bóg cały czas cię błogosławi.
God continue to give us
Niech On cały czas nam daje
more great married people
więcej wspaniałych małżeństw w Kościele.
in the church. In Jesus' name we pray.
Modlę się w imię Jezusa.
Amen.
Amen.